W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, nikt na świecie nie chroni mnie tak jak Ty. W Twoim Najświętszym Imieniu kryje się wszystko, o czym może marzyć człowiek. Jesteś spełnieniem, najwyższym dobrem i szczęściem. Błagam, nigdy mnie nie opuszczaj. Tylko z Tobą będę bezpieczna. Chryste, proszę, bądź moim ratunkiem w każdej potrzebie. Chroń mnie każdego dnia. Nie pozwól, by dotknęła mnie krzywda. Błagam, ratuj mnie przed nieszczęściem, duchowymi i fizycznymi zagrożeniami, przed złem w każdej postaci. Z Tobą pragnę każdego dnia zwalczać każdą przeszkodę. Z Tobą pragnę radować się i smucić. Panie, Ty jesteś skałą, na której pragnę budować moje życie. Każdą życiową sprawę ofiaruję Tobie, wiedząc, że nie pozwolisz, by moje życie ułożyło się nie tak, jak powinno. Dziękuję Ci, że zawsze jesteś przy mnie. Nieustannie pomagasz mi we wszystkim. Każdego dnia czekasz na nasze modlitewne spotkanie. Jezu, przyjmij moją miłość. Wiedz, że bez Ciebie jestem niczym i bardzo pragnę czynić wszystko zgodnie z Twoimi słowami. Błagam, niech uratuje mnie Twoje miłosierdzie. Niech spływa na moje serce i odmienia całą mnie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!